Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. W tym miejscu, w którym jest w miarę cicho i kot nie wchodzi w kadr. Kot siedzi tam sobie na trawniku, a niestety teren przy basenie został spalony, jeśli chodzi o nagrywanie filmów pogadanek, bo wzbudzają się papugi, które mają teraz tam woladerę. Więc jak zobaczą człowieka, który się tam pojawia, to zaraz jest darcie ryja. Dzisiaj chciałem odpowiedzieć na pewne pytania, które się znowu gromadzą na wiosnę. Tutaj akurat pytania dotyczące bezpiecznego rozwoju spadochronowego. Kilka razy już próbowałem ten temat poruszyć, jeżeli chodzi o to, jak skakać, jak trenować, ale tutaj wydaje mi się, że chodzi o temat nieco szerszy i troszkę bardziej kilkutorowy, wielotorowy. Bo jeśli chodzi o bezpieczny rozwój spadochroniarzy, którzy już są wyszkoleni, którzy weszli na ścieżkę samodzielności, to <clears throat> na pewno będzie jedna rzecz, która jest podstawą. To nazwałbym to fundamentem bezpieczeństwa i ten fundament bezpieczeństwa będzie stanowić trening ustawiczny odnośnie sytuacji awaryjnych, który musi być niezależnie od tego, na jakim jesteśmy etapie, co byśmy nie robili, to cały czas nie możemy zaprzestawać tego treningu. Musimy przygotowywać się do coraz bardziej skomplikowanej sytuacji awaryjnych, cały czas analizując to, co się już wydarzyło, próbując sobie wyobrazić siebie w takiej sytuacji i, co jest bardzo istotne, wyobrażenie mało daje, musi być to poparte psychomotoryką, musi być to poparte naszymi działaniami motorycznymi, aby to było skuteczne, aby to było prawidłowe. Być może wystarczy raz do roku. Moim zdaniem można by się zastanowić, czy nie robić tego częściej przy okazji gorszej pogody, albo przy okazji spotkania się w nowym miejscu, przy okazji sprawdzania nowej strefy. To wszystko mogą być wspaniałe przesłanki do tego, żeby potrenować sobie i podwyższać sobie cały czas bezpieczeństwo odnośnie, jeszcze jakaś mucha mnie tu rozprasza, odnośnie bezpieczeństwa, odnośnie sytuacji awaryjnych. Ale w tym fundamencie bezpieczeństwa nie tylko trening sytuacji awaryjnych. Uważam, że powinniście na stałe włączyć również taki element, którym jest latanie na czaszy. Niezależnie od tego, czy macie ochotę sobie latać i słupować, czy macie ochotę sobie używać spadochronu tylko i wyłącznie do tego, żeby bezpiecznie wylądować po tym, co żeście robili podczas swobodnego spadania, to ustawicznym treningiem będzie poprawianie swoich umiejętności, na przykład reagowania w obliczu kolizji, czyli cała sekwencja ruchu, która jest potrzebna, która się przyda w momencie, kiedy będziecie nisko przy ziemi i kiedy nagle ktoś wam wleci w tor trajektorię waszego lotu, będziecie musieli zareagować sprawnie, bezpiecznie, tak żeby sobie nie zrobić krzywdy, unikając kolizji z daną osobą.
Czy też w sytuacji osób, które na przykład mają problemy z stawem barkowym, gdzie mieli jedną dyslokację i wystarczyła im rehabilitacja, ale trzeba sobie zdawać sprawę, że może się to powtórzyć. W związku z tym takie osoby powinny byłyby ćwiczyć sobie postępowanie właśnie na wypadek dyslokacji stawu, kiedy trzeba będzie lądować na spadochronie głównym bądź zapasowym, ale używając ramion w sposób taki umożliwiający bezpieczne wylądowanie, pomimo tego, że jedno ramię jest nie do końca sprawne i jest w olbrzymim bólu. Taka mi się skojarzyła maleńka dygresja odnośnie tego, bo dzisiaj sobie o tym myślałem i przy okazji sobie wymyśliłem, że faktycznie to ludzie, którzy mają systemy pull-out, są o wiele szczęśliwsi, bo w każdym momencie mogą sobie pull-outa ułożyć na prawą albo na lewą rękę. To BOC ma skierowaną kieszeń w stronę, w którą skieruje to producent albo rigger, który będzie naszywał kolejną kieszonkę. I też warto, żebyście pamiętali, że jest taka możliwość, że jeżeli wam grozi wypadnięcie prawego barku, to może lepiej jest potrenować sobie i poprosić riggera o przeszycie kieszonki na lewą stronę, tak żebyście mogli otwierać sobie główny spadochron lewą ręką. Czyli jeśli nawet coś się stanie i ta prawa, słabsza ręka wypadnie, coś z nią będzie, to w tym momencie jesteście w stanie otworzyć główny spadochron, a nie tylko zostawać na pastwę losu zapasowego, który ma inną charakterystykę lotną, zwykle trochę gorszą tą charakterystykę lotną, także moim zdaniem gra jest warta świeczki. Ale to jest, powiedzmy, ten fundament bezpieczeństwa, czyli to, co każdy skoczek powinien robić przez całą swoją karierę, aby mieć... Żadnego nie będzie, żadnej gwarancji nie będzie, to nie ma co na gwarancję liczyć. Gwarancję można mieć wtedy, kiedy pojedziemy kupić do sklepu AGD jakąś mikrofalówkę, dostaniemy od razu też gwarancję. Natomiast niewątpliwie jest to wyraz poszanowania dla aktywności, którą pełnicie. Jest to profesjonalne podejście do zabawy, którą uprawiacie. I teraz, jeżeli zapewnimy sobie ten fundament bezpieczeństwa odnośnie treningu ustawicznego sytuacji awaryjnych, latania na czaszy. Co więcej, teraz by należało się zastanowić, teraz by się trzeba zastanowić nad tym, co właściwie chcecie od tego spadochroniarstwa. Jakie macie możliwości czasowe, finansowe, w jakim jesteście wieku, w jakiej jesteście kondycji takiej, której powiedzmy pozwala wam to na zwiększenie obciążeń, jaką macie umiejętność pracy z ludźmi, czy to pozwala wam na pracę zespołową i w tą stronę, żeby pójść. I dopiero po takiej analizie SWOT można by się zastanowić, w którą stronę pójść dalej i jaką sobie ścieżkę obrać swojej kariery.
Większość tego, co widzę, to są tak zwane działania rekreacyjne, czyli wolnoczasowe zajęcia, które się opierają na tym, że kiedy skoczek ma czas, sobie jedzie na strefę, jedzie sobie do aeroklubu albo gdzieś sobie pyknie parę skoków, przy okazji spotka się z ludźmi, pogada, czyli ma takie z jednej strony trochę emocji, trochę za krew szybciej popłynie w żyłach z powodu skoków, ale również takie są podstawowe kwestie związane społeczne, z tym, że mogą spotykać się ludzie i cieszyć się tym, że razem uprawiają podobną dyscyplinę, razem mają podobne zajęcia hobbystyczne. I tak sobie można spokojnie pykać swoje skoki, pozostawać na jakimś tam poziomie, być może nawet stopniowo sobie ten poziom podwyższać, ale to oczywiście będzie uzależnione od po pierwsze intensywności tych skoków, które wykonujemy, po drugie, nazwijmy to uporządkowania i efektywności wykorzystania każdego skoku jako formy treningu, aby podwyższać swoje umiejętności. Tutaj w tym momencie, nawet jeżeli są to takie podskakiwania weekendowe po kilka skoków w weekend, to też warto by było sobie nakreślić sobie jakiś plan treningowy, co byśmy chcieli robić, jakby to miało wyglądać, jak miałoby to wszystko funkcjonować. Wydaje mi się, że w takim planie treningowym trzeba by się skoncentrować na tym, poprosić na przykład instruktora, który zajmuje się daną dyscypliną, która Wam się spodoba, jeżeli chodzi o jej uprawianie, jak miałoby to wyglądać. Ja najlepiej się czuję, jeżeli chodzi o przygotowanie programów szkoleniowych dla osób płasko spadających. Freefly nie jest moją mocną stroną, coś tam pospadam, ale raczej mnie tam miesza jak w pralce. Natomiast jeśli chodzi o płaskie spadanie, wydaje mi się, że nie jest to skomplikowane, aby nie tylko na etapie do licencji, ale również na etapie wyższym, czyli budowania bardziej zaawansowanych formacji, bym był w stanie Was w tym pokierować, przygotować i Wam takie treningi wyznaczyć. Tylko że jeśli chodzi o takie pykanie weekendowe, trzeba się spodziewać, że niezależnie od tego, jak sobie przygotujecie ten trening, to takie pykanie nie sprzyja treningom. Sprzyja podtrzymaniu umiejętności, sprzyja podtrzymaniu relacji międzyludzkich, natomiast takich parę skoków to jest jedynie odświeżenie swoich umiejętności i minimalny progres. Wydaje mi się, że niezależnie od tego, jakie są wasze plany, jeżeli chodzi o skoki, to jeśli byście chcieli mieć jakikolwiek progres, to warto jest sobie w roku albo raz na 2 lata, a może raz na pół roku, trudno powiedzieć, ale cyklicznie organizować sobie ze swoimi znajomymi jakieś zgrupowanie szkoleniowe, na którym można jednorazowo wykonać więcej skoków, tak aby można było przejść to odświeżenie i wejść na linię progresu, pójść sobie do góry trochę, poprawić swoje umiejętności, tak żeby one się mogły utrwalić. I przy następnym obozie znowu część to będzie odświeżenie, a potem znowu będzie to przyspieszenie, jeżeli chodzi o wasze umiejętności. I wtedy pomiędzy takimi obozami, takie popykanie sobie aeroklubowe czy też strefowe, oczywiście będzie czymś, co będzie wspaniale wam podtrzymywało te umiejętności, które nabędziecie podczas zgrupowania. To zgrupowanie szkoleniowe, zgrupowanie treningowe to nie jest tylko kwestia spadochronowa. Wydaje mi się, że każda dyscyplina lepiej można w niej osiągnąć pewne cele, które sobie nakreślimy w momencie, jeśli będziemy to robili na zasadzie zgrupowań, które są powiedzmy 10-dniowe, 7-10-dniowe, które pozwalają na jednorazowy zastrzyk do nowych umiejętności i utrwalenie tych umiejętności. Jeśli chodzi o rekreację, takie powiedzmy to pykanie weekendowe bez obozów nazwałbym takim minimum minimorum, jeśli chodzi o działania rekreacyjne w spadochroniarstwie. Jeśli by było już troszkę więcej, to trzeba by się zastanowić, czy chce się wam w ogóle pracować zespołowo. Niektórzy ludzie mają wstręt do tego, żeby z innymi podjąć jakąś pracę. Są indywidualistami, którzy będą sobie tak skakali sami ze sobą i jest im z tym dobrze i nie ma co się przecież forsować, ale <clears throat> wydaje mi się, że jeśli chodzi o skoki, to jeśli do momentu około 300-500 skoków, jeżeli pozostajecie samotnikami w spadochroniarstwie, obawiam się, że w większości sytuacji wypalicie się w tym momencie i zrezygnujecie ze skoków, że jednak potrzebujemy na etapie, w którym cały czas te emocje są niezwykłe i samo skakanie jest atrakcyjne, w tym czasie, kiedy samo skakanie jest atrakcyjne, należy budować też pewne relacje i pewne więzi z innymi spadochroniarzami, aby tworzyć grupy i zespoły, które w momencie, kiedy emocje już są mniejsze podczas indywidualnych skoków, pozwalają wejść nam na wyższą półkę, w której czerpiemy satysfakcję z tego, jaki zespół odniesie efekt i jak pracować razem w grupie, co jest zawsze trudniejsze niż praca indywidualna. I jeśli się tego nie rozpocznie zbyt wcześnie, to może dojść do tego, że właśnie w pewnym momencie poczujecie, że już nie ma tej zabawy, która była, żeście wyskakali tych swoich 300-500, zrobiliście jakieś tam licencje, niby możecie już wszystko, ale już za bardzo się nie chce. Taki etap wypalenia może nastąpić właśnie przy 300-500 skoków, może też nastąpić później, może nastąpić wcześniej, to wcale nie jest powiedziane, że takie wypalenie wynika z tego, że nie macie pomysłu na zespołową działalność, może być w ogóle brak pomysłu na skoki. A samo otwieranie drzwi, wypadanie z samolotu, otwieranie spadochronu i lądowanie na spadochronie w pewnym momencie może okazać się już nie takie atrakcyjne, już nie takie podniecające. Jeśli macie zaplecze zdrowotne, finansowe i czasowe, to oczywiście warto pomyśleć sobie też o wejściu na najwyższą półkę, taką wyczynową, w której rzeczywiście trenujecie i z nastawieniem na to, że być może nawet, aby osiągnąć jakieś medale na arenie międzynarodowej. Akurat spadochroniarstwo pod tym kątem wydaje się być bardzo Wygodną dyscypliną lotniczą, wygodną dyscypliną sportową, dlatego że prawie niezależnie od wieku jesteście w stanie osiągnąć bardzo wiele. Inwestując w bardziej intensywny trening, można osiągnąć pewne efekty o wiele szybciej. Wsparcie tego na przykład tunelem, czyli zagospodarowanie również czasu, który nie jest wystarczająco dobry, aby skakać, ale jest dobry, żeby spędzić czas w tunelu i sobie szlifować pewne detale waszych umiejętności w swobodnym spadaniu, też na pewno teraz otwierają nowe możliwości na przyspieszenie karier. Jak obserwuję, kariery kształtują się nieco inaczej niż w sportach wyczynowych, w których jest potrzebna tężyzna fizyczna. Tam niestety ograniczenia wiekowe są o wiele bardziej istotne i osoby, które mają 40-50 lat, raczej nie mogą liczyć, żeby coś mogły sobie jeszcze osiągnąć, jakiś zdobyć medal. Natomiast tutaj w spadochroniarstwie jest to dyscyplina łatwa, w której można być ekspertem po jednym albo dwóch latach, osiągnąwszy papiery instruktora. A propos instruktora, to jest też być może do zastanowienia się, żeby wpleść pomiędzy te swoje umiejętności swobodnego spadania, umiejętności lądowania i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie umiejętności, które zdobywamy, aby bezpiecznie i fajnie skakać, żeby też wpleść umiejętności tego, aby uczyć innych. Czyli warto by się zastanowić na przykład nad szkoleniem na bycie coachem, zanim się zostanie instruktorem, aby uczyć się procesu szkolenia. To jest też dobry pomysł. Trochę jestem zziany, bo musiałem pogonić kota, bo oczywiście jak nie może wejść przed kamerę, to mi skakuje na samochód, żeby tylko wejść do kamery. Parcie na szkiełko ma duże. Wydaje mi się, że u każdego skoczka takim etapem byłoby bardzo dobre. Bardzo dobrym etapem byłoby to, żeby się zająć też szkoleniem innych. Niekoniecznie, żeby być instruktorem, ale właśnie po to, aby zrozumieć zasady szkolenia, aby być jednym z elementów bezpieczeństwa w całym środowisku, tak aby można było wpływać aktywnie na bezpieczeństwo i na jakość skoków spadochronowych. Pytanie, które napłynęło, czy mam czas na to, aby szkolić ludzi? Szkolę podczas zgrupowań. Przygotowujemy terminy, które trwają zazwyczaj około kilku tygodni, około 3-4 tygodni. Mamy wtedy około 2 turnusów. I z założenia maksymalnie 3 studentów AFF na okres 10 dni.
To powoduje, że nie są studenci AFF zanadto obciążeni, mnie też zanadto nie obciążają. Mam też więc czas na to obserwować, co ludzie robią, jak lądują, jak latają, przygotowywać im trening, czasami z nimi skoczyć, jeśli potrzeba. Na pewno przygotować im ścieżkę tego, aby się mogli szkolić i cały czas mieć ich pod nadzorem. Jeżeli będą tutaj u mnie, jeżeli są u mnie zakwaterowani, ze mną jeżdżą na lotnisko, to cały czas mogą się uczyć wszystkiego, co jest potrzebne, nie tylko do licencji, ale i dużo więcej. Podobnie osoby, które chciałyby sobie praktykować, bo już były na kursie coacha, ale nie mają gdzie szkolić. No się możemy oczywiście dogadać. Z przyjemnością Was włączę w proces szkolenia, żebyście mogli praktykować, a ja będę patrzył, czy nie popełniacie jakichś błędów szkoleniowych, które mogą zaowocować konfliktem albo tym, że nastąpi zatrzymanie przepływu informacji. A więc reasumując, tak, mam czas. Nie robię tandemów. Mam to wszystko tak przygotowane, że się nie muszę spieszyć i szkolę przez cały rok. W związku z tym nie ma czegoś takiego, że mam napięty sezon, a potem nie mam co robić. W związku z tym mam co robić cały czas, ale jeżeli coś robię, to robię w taki sposób, aby być z tego zadowolonym, mieć z tego satysfakcję, w związku z tym przygotowuję to pod siebie, a jeżeli przygotowuję to pod siebie jako instruktor, to uczniowie, czy to są uczniowie w szkoleniu podstawowym, czy to są uczniowie, którzy się już szkolą na wyższym poziomie, mam dla nich czas, aby to robić. Kolejne pytanie, ile skoków można wykonać w ciągu 10 dni? Różnie bywa tutaj. W Hiszpanii jest pogoda, w tej części Hiszpanii, w tej części Europy pogoda jest najlepsza do skoków, natomiast nie jest to pogoda znowu, która jest gwarantowana. Ale jeśli jest pogoda w miarę dobra, w miarę stabilna, jeżeli są to miesiące, które nie są miesiącami deszczowymi, to 10 dni zazwyczaj można wylosować około 8 dni skocznych. I też zależnie od tego, jaką mamy liczbę skoków, będziemy być może łapani na jakieś limity. Im tych skoków macie więcej, jesteście już licencjonowani, macie ponad setkę albo ponad 200 skoków, to się może okazać, że w ciągu 10 dni każdy dzień będzie dla Was skoczny i że można w ciągu tych 10 dni wykonać około 80 skoków. Nie wydaje mi się, żeby w ciągu 10 dni wykonywanie 80 skoków było sensowne. Uważam, że jeśli chodzi o trening do około 6 skoków dziennie. 6 skoków dziennie to jest coś takiego, co jest moim zdaniem optymalne i raczej skakanie więcej ponad to nie przynosi już postępów. Mało tego, robi się niebezpieczne, dlatego że cały czas pompowanie adrenaliną, nie czujecie swoich słabości, nie czujecie tego, że jesteście zdekoncentrowani, tego, że możecie popełnić błąd przy tym skoku 7, 8 albo 9 i raczej bym odradzał taką intensywność skakania. Co oczywiście też może być dla Was nowością, jeżeli ktoś Wam odradza skakania. Tak bardzo często odradzam skakania. To nie jest tak, że jeżeli mamy możliwość, mamy pogodę, mamy sprzęt, mamy samolot, to mamy też skakać. Możemy skakać, jeżeli wszystko ku temu splatają się okoliczności, że możemy skoczyć, to jasne, że tak. Natomiast trzeba się zawsze zastanowić, czy nie lepiej ze sceny zejść niepokonanym.
No i jeśli chodzi o to, to tyle. No jeżeli chodzi o przygotowanie treningów, czy jesteście z aeroklubu, czy jesteście z jakiejś strefy rzutu i podczas miesięcy zimowych, kiedy wasza strefa funkcjonuje albo nie funkcjonuje, albo funkcjonuje o wiele słabiej, zapraszam tutaj do bazy w Hiszpanii, aby sobie podszkolić się, popracować, nawet takie coś, że macie możliwość układania spadochronów, na które skaczecie. To w wielu miejscach jest to ewenement. I też trzeba się przygotować, że na to, jak będzie wiosna i lato, to znowu w tym miejscu, czy to jest aeroklub, czy to jest strefa rzutu, na której skaczecie, za wiadomo, że będą miały znowu priorytet tandemy, że będziecie czekali, żeby uzupełnić samolot. Chyba że jesteście już na wyższej półce, na wyższej grzędzie w hierarchii danego miejsca i latacie już bez takich obostrzeń. Ale najczęściej jest tak, że zaraz po skończeniu AFF jesteście, powiedzmy, troszkę odstawieni na boczny tor. I akurat tak się składa, że natura znajduje wszystkie niezagospodarowane przestrzenie, ponieważ nie robię tandemów i nie będę już ich robił. Zajmuję się tylko tandemami i szkoleniami i mało tego, akurat sezon zimowy, jesienny i wiosenny jest najlepszy, bo sezon letni jest za gorący. Myślę, sobie świetnie dopasowałem zarówno miejsce, jak i wszystko, co się dzieje tutaj dookoła, aby Was móc ugościć, żeby można było przygotować trening, nad którym się tylko zastanawiacie, wyjeżdżając do Hiszpanii, co macie robić. Ja to przygotuję. Wracamy po treningu, jest przygotowana baza, można sobie zjeść obiad, można sobie pójść do sauny, można się wykąpać, wyleżeć na słońcu. I no, słońca mamy tutaj prawie 320 dni w ciągu roku, w związku z tym całkiem dobrze jest. Niekiedy nam wiatr doskwiera, ale też to są kwestie limitów dla młodych skoczków, później te limity Was nie trzymają. Mam nadzieję, że pytanie odnośnie zarysu kariery po zakończeniu szkolenia podstawowego, tak jak sobie obrać drogę do szkolenia się, mniej więcej wyjaśniłem. Jeśli chodzi o słupy, to jest zupełnie odrębny temat. To jest tak jakby powiedzieć, trzeba się do niego przygotować nawet nie tyle równie poważnie, co uważam nawet dużo, dużo bardziej poważnie niż do pozostałych dyscyplin. Pozostałe dyscypliny rozgrywają się na górze podczas swobodnego spadania i potem zachowanie podstawowych zasad bezpieczeństwa daje Wam dużą ochronę, żeby nic się nie wydarzyło. Natomiast jeżeli chodzi o słupowanie, jest to z gruntu rzeczy dyscyplina, w której niewielki błąd tuż przy samej ziemi, przy prędkościach, którymi się dysponuje na czaszy, jest bardzo niebezpieczne w skutkach. Jest to również bardzo atrakcyjna dla obserwatorów na ziemi dyscyplina, w związku z tym włącza się w nas, w głowach się nam włącza tryb pajacowania i możemy robić rzeczy przy ziemi, których nie zrobilibyśmy, gdybyśmy byli sami na lotnisku. Ale ponieważ nas inni widzą, to te rzeczy możemy robić. To chociażby te elementy sprzyjają zastanowieniu się nad tym, jak prawidłowo taki trening przeprowadzić. Oczywiście przeprowadzić go na spadochronach dużo większych niż chcielibyście docelowo mieć. Oczywiście koncentrując się na tym, co robicie, najlepiej jeżeli można to robić, kiedy nie ma dookoła natężonego ruchu w powietrzu, tak żebyście mieli przestrzeń dla siebie, żebyście mogli lądować, powiedzmy robiąc hop and popy czy skoki niskie. Zastanawiając się nad każdym skokiem, który robicie, zastanawiając się, słuchając, jak wiatr relatywny wokół Was pracuje, to jak działa Wasz spadochron, gromadząc jak najwięcej wrażeń z każdego skoku, tak żeby wycisnąć z niego jak najwięcej. Realizować oczywiście ćwiczenia, które nie są już teraz jakieś niezwykle trudne i niedostępne. Internet pozwala nam złapać niektóre fajne programy szkolenia, w których możemy sobie to przygotować, ale wydaje mi się, że każde bezpieczne latanie i bezpieczne pracowanie na czaszy przy rozpędzaniu jej i w tej fazie wyrównania, którą nazywamy słupem, jeżeli jest to ciągle robione z koncentracją i nastawieniem właśnie na to, to może być to bardzo efektywne i wystarczy jakieś 500-1000 skoków, abyście mogli w miarę bezpiecznie bawić się w słupowanie. Rzeczywiście jeszcze wygodniej jest zrobić jeszcze więcej skoków, to nie ma z tym żadnego problemu. Im więcej, tym macie zbudowaną w swojej głowie o wiele lepszą bazę odruchów psychomotorycznych, które pozwalają Wam pilotować spadochron, bo świadomie przeprowadzamy proces, świadomie powtarzamy pewną sekwencję ruchów, natomiast tak naprawdę jeśli chodzi o te prędkości i reakcje, to działa w tym wszystkim nasz mózg jaszczurzy. Podobnie jak jeżeli chodzi o samochody czy o motocykle. Oczywiście na początku uczymy się świadomie, natomiast potem dopiero ileś tam wyjeżdżonych godzin, ileś tam tysięcy zakrętów powoduje to, że jesteście w stanie wygodnie, szybko i sprawnie zareagować na każdą sytuację, która się pojawiła na drodze, albo przygotować sobie jakiś atrakcyjny przejazd, który wcześniej musi być poprzedzony wielokrotnymi próbami. Za każdym razem próbowałbym się na waszym miejscu kontaktować z osobą, która jest instruktorem doświadczonym, najlepiej instruktorem, który zajmuje się słupowaniem. I przypuszczam, że niezależnie od tego, czy między instruktorami są różnego rodzaju sympatie czy antypatie, zawsze otrzymacie profesjonalną odpowiedź, która zazwyczaj będzie was lekko temperowała i lekko będzie was trzymała przy ziemi, ale będzie was trzymać przy ziemi tylko po to, abyście mogli zajść dalej. Jeżeli za szybko próbujemy coś zrobić, to w przypadku słupów taka lekcja na skróty się na pewno nie powiedzie. Nie może być takich skrótów jak na przykład tunel, który może być skrótem do pracy zespołowej w formacjach.
W jakimś zakresie. Natomiast jeżeli chodzi o słupy, to trzeba naskakać dużo, aby uniknąć bólu dupy. I tym optymistycznym akcentem, tym pięknym rymem na niezwykłym poziomie poetyckim chciałem zakończyć tą pogadankę. Jednocześnie przeprosić Was, że tak dawno nic nie nagrywałem, ale rozpoczął się mój sezon urlopowy. W związku z tym miałem trochę czasu, żeby dla siebie, dla rodziny. Potem mnie pochłonęła trochę praca na działce, zresztą zaraz znowu tam jadę pracować. Ale wstyd był tak duży, że trzeba było przysiąść i odpowiedzieć na garść pytań. Jeśli będą znowu jakieś wasze pytania, pytajcie. Jeżeli będzie pytanie głupie, to spróbuję wytłumaczyć, dlaczego jest ono głupie, a nie będę tylko odrzucał i mówił, że po prostu było głupie. Oczywiście nie pytajcie mnie o chemtrailsy i nie pytajcie mnie o płaską ziemię, bo to są pytania głupie i nie będę uzasadniał, dlaczego są głupie. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmu. Do następnego filmu. No coś się nie chce wyłączyć.